Witam wszystkich. Dzisiaj odcinek z garażu o takiej bardzo prostej i prozaicznej sprawie. Kupiłem fajnego Mercedesa. Mercedes R171 SLK200. Taki ładny kabriolecik. No, bandyta trochę, bo duży silnik w sensie mocy. Na kompresorze bardzo fajnie jeżdżący. Co się okazało? Po dokładnej inspekcji tego samochodu wyszło, że nie ma z tyłu światła przeciwmijalnego tylnego, nie ma prawego wstecznego oraz nie ma środkowego stopu. No i teraz zacząłem szukać. Gdzie szukać? No, standardowo każdy samochód powinien mieć to wszystko w skrzynce bezpieczników. Czyli przykładowo bezpiecznik od sekcji świateł mijania przód lewy, przód prawy, tył lewy, tył prawy. Osobne bezpieczniki, osobne moduły, przekaźniki i tak dalej. Obszukałem cały ten samochód. Otwierając maskę, bardzo proszę, tutaj na zdjęciu mamy to, co mamy pod maską w tym Mercedesie. Po lewej stronie mamy tutaj bezpiecznik główny zasilania, najprawdopodobniej z czujnikiem bezwładnościowym, czyli w momencie większego stuknięcia dochodzi do całkowitego rozłączenia dopływu prądu do samochodu. Natomiast tutaj po prawej stronie u góry jest skrzynka bezpieczników. W tej skrzynce jest ich dosłownie kilka. Żaden z nich, zgodnie z opisem, nie odpowiada za światła. Zacząłem dalej szukać. Okazało się, że druga paczka bezpieczników znajduje się na desce rozdzielczej obok kierownicy przy drzwiach. Tutaj na tej fotografii właśnie widać, gdzie one się znajdują. One są odpowiedzialne w takim razie za lusterko, za oświetlenie wewnętrznej kabiny, za radio, za coś tam jeszcze. W każdym razie żaden z nich nie jest takiej mocy, żeby odpowiadać za światła, bo to wszystko jest 5, powiedzmy 3-5 amper, jakoś tak. Małe te bezpieczniki są. I zgodnie z opisem znajduje się jeszcze w bagażniku, czyli pod pokrywą bagażnika z tyłu na zbiorniku przykręcona następna skrzynka bezpieczników. No i teraz gdzie szukać? Okazało się, że po wizycie w warsztacie okazało się, że ta skrzynka z tyłu przykręcona do zbiornika paliwa jest to moduł sterowania światłami. Wyjąłem ten moduł, faktycznie podłączone są do niego różne przekaźniki. Wygląda dosyć masywnie. Ja go mam tutaj wyjętego starego. Wygląda to w ten sposób.
Ma tutaj zespół przekaźników, parę bezpieczników i tak dalej. To jest na takiej podstawce. I to jest przykręcone bezpośrednio do zbiornika. Ale okazało się później, że tutaj pod tą pokrywą, dokładnie pod tą pokrywą jest elektronika. No i ta elektronika jest padnięta. Rozebrałem tą skrzynkę, zobaczyłem, co tam jest w środku. No jest płytka drukowana, na której tam przypalone jest chyba jeden czy dwa elementy, więc ewidentnie wiadomo było, o co chodzi. Wrzuciłem też hasło na forum, no ale niestety na forum nikt nie odpowiedział. Zasugerowano również, że tam jest po prostu moduł do sterowania światłami. No i teraz wykopaliska. Na aukcjach znalazłem taką skrzynkę. Znalazłem to wszystko zgodnie z numerem. Tu jest numeracja. Bardzo proszę, tu jest numer serii, numer wszystkiego. I teraz o co tutaj chodzi? Jeden z kolegów na forum podpowiedział mi, że najważniejsze jest pierwsze 6 cyfr tego zespolonego numeru. No to jest tam 545, 171 to jest rodzaj samochodu, 545 to nie wiem, co tam znaczy, i następne tam 0101, 0003 i tak dalej, i tak dalej. Najprawdopodobniej jest to numer serii, czy numer partii i tak dalej. No i cóż, klucz do łapy, wykręciłem. No i teraz co? Zasada prosta. Wyłączyłem zasilanie całkowicie, no bo to jest elektronika. Powpinałem te przekaźniki, powpinałem bezpieczniki, spiąłem wtyczki, przykręciłem moduł do samochodu, przekręciłem stacyjkę i wszystko chodzi. Także myślę, że to jest cenna informacja dla wszelkich użytkowników samochodu SLK 200 albo SLK 350 R171, że jeżeli mamy problem ze światłami, no to mamy problem z modułem tym, który jest przykręcony do zbiornika, który znajduje się w bagażniku. Natomiast na pewno nie znajdziemy tutaj bezpiecznika do wymiany, nie znajdziemy bezpieczników odpowiadających za światła. Nie ma czegoś takiego w tym samochodzie. Może dobrze, ponieważ dół tych świateł to są LEDy, góra to świateł to są żarówki i tak dalej. A jeszcze jedna ciekawa informacja, pali się tylko lewe światło przeciwmgielne. No, zgodnie z przepisami europejskimi, jeżdżąc po prawej stronie, świeci nam się lewe. Ten samochód posiada i lewe, i prawe, dlatego jakbyśmy mieli wersję angielską, czyli ruch lewostronny, więc włączając światło przeciwmgielne, paliłoby się tylne prawe, no bo to wszystko od zewnątrz się musi świecić. Także taka szybka, krótka informacja dla użytkowników Mercedesa, no akurat tego modelu, chociaż jak jest w innych modelach ciężko powiedzieć. W mojej B-klasie, którą posiadałem wcześniej, Pod nogami pasażera była duża, wielka skrzynka bezpieczników i tam można było znaleźć wszystkie bezpieczniki poszczególne odpowiadające za wszystkie elementy tego samochodu, ponieważ ten samochód, a to był 2006 rok, B-klasa, nie był wyposażony w moduły komfortu, czy moduły, powiedzmy, które sterują poszczególnymi elementami w tym samochodzie. Ten natomiast samochód już posiada takie numery. Informacja z serwisu jest taka, że to zapobiega przepalaniu się instalacji, bo elektronika po prostu się wyłącza i nie ma możliwości spalenia czegokolwiek. Po prostu jak dochodzi do jakiegoś zwarcia, czy do jakiejś tam drobnej awarii, moduł, wyczuwając zwarcie, czy wyczuwając coś innego, po prostu wyłącza światła i tak dalej. Także nawet jeśli się spali żarówka, to ona się spala, w momencie włożenia żarówki dalej się żarówka nie świeci, ale wystarczy wyłączyć prąd, włączyć go z powrotem i komputer się resetuje i wtedy wszystkie te nastawienia, wszystkie te podłączenia wracają z powrotem do swoich fabrycznych ustawień i wtedy wszystko działa. Tyle na dzisiaj. A z tyłu za mną kolejny projekt. Fiat 126P, rocznik 85, praktycznie końcówka renowacji, ale myślę, że to za chwilę będzie kolejny materiał. Dziękuję bardzo wszystkim, życząc udanego dnia.